A słuchajcie, tu jeszcze się film nie zaczął, ale tu już Darek mi powiedział, że widać, że lekarz, bo mam taki krótki y, plan pytań, jakie będę tutaj zadawał. I rzeczywiście pismo od razu jest takie <laughs> śmieszne.
Piękne. Pismo jest lekarskie.
Także ten. No ale tak słowem wstępu to jesteśmy w Gdyni, jest ze mną Darek Bzówka, dobrze mówię?
Tak jest.
Cześć, witaj. Darek zgłosił się do wystąpienia w jednym właśnie z takich filmów, gdzie to będzie taka luźna rozmowa związana z medycyną i o tym, jak to się wszystko zaczęło. Przejmę ten scenariusz, dobra?
Jasne, oddaję w dobre ręce.
To tak na początku, ty jesteś z Gdyni, tak?
Tak jest.
Jesteś stąd właśnie.
Całe życie.
I ile masz lat?
Teraz dziewiętnaście.
Okej. Okay. Dostałem twojego maila, bardzo mnie zaciekawił, ponieważ powiedziałeś, że w wieku czternastu lat już tak naprawdę zainteresowałeś się ratownictwem. I no właśnie, co to pokiero- jak to się stało? Dlaczego akurat tak wcześnie już ten nurt cię zainteresował?
Tak naprawdę to już mnie służby, wszystkie tam policja, straż, właśnie ratownictwo, mnie wszystko już zainteresowało od przedszkola.
Mhm. Okej.
Bardzo wcześnie zacząłem. Yy, powiem, że w wieku, żeby skłamać, ośmiu lat potrafiłem po dźwięku odróżnić, jak, jak, jaka służba jedzie, tak, tak.
Mhm. Jaka, jaka, jaki dany radiowóz jedzie?
Do dzisiaj, do dzisiaj tak mam zresztą, to jest bardzo y, przydatne czasami. Czy jedzie policja, czy jedzie coś innego.
Okej. <laughs> A, w sumie rzeczywiście, bo tak to od razu przy akcji wiesz, jakie służby pierwsze się pojawiają na miejscu.
<laughs> No na przykład, tak. Y, jak to się zaczęło?
Także...
W drugiej klasie gimnazjum, kiedy jeszcze byłem grzybem, że tak powiem.
<laughs>
No, byłem grzybem. Przyszedł do nas na lekcję historii, pamiętam tę lekcję historii do dzisiaj, strażak z gdyńskiego O S P, w którym służyłem przez trzy lata.
Aha.
Jak oceniam współpracę z tym O S P, to zachowam dla siebie, bo no, było jak było.
No, z niektórych rzeczy lepiej.
No i właśnie tam się zaczęło wszystko tak naprawdę.
<laughs> Aha.
Od tego wyszło, tam się zainter-, tam już tak za, za, załapałem wszystko.
Aha.
Ratownictwo było wpajane nam, to R K O, no to wiadomo, mieliśmy zbiórki codziennie w tygodniu, tam po, po dwie godzinki.
Jasne, jasne.
Zawsze było R K O, ja, ja jak byłem na konkursie mm, powiatowym z P C K u, to mi powiedziała instruktorka, że och, ty chyba masaż serca to masz w małym palcu, bo tak mnie wyćwiczyli tam.
Mhm. Aha. Już wtedy.
Tak, no potem załapałem się do takiej naszej organizacji, która nie była oficjalna, tego ROPR-u, co ci tam pisałem w mailu.
No właśnie, napisałeś mi, że wstąpiłeś do R O P R i się wtedy pierwszy raz spotkałem z takim skrótem. Jakby o co chodzi?
Yy, tak, to
To było rowerowe ochotnicze pogotowie ratunkowe.
pogotowie ratunkowe, tak jest.
Rowerowe, tak? Czyli jeździliście na rowerach.
Rowerowe, tak, na rowerach. Mieliśmy czas dojazdu szybszy niż niektóre Z R M-y.
Szybciej, no właśnie, czasem tak bywa w mieście, że się szybciej rowerem.
Yy, ale myśmy nie jeździli do jakichś poważnych rzeczy, no myśmy wtedy po szesnaście lat, umówmy się, no to co może być szesnastolatek, myśmy jeździli głównie po jakieś tam... Yy, tak, jakieś tam meliny, nasze punkty, myśmy taką mapę stworzyliśmy z punktami, gdzie są często właśnie osoby bezdomne i po prostu naszym celem było, żeby system trochę odciążyć od tych yy, wezwań, jak powiem, niszowych, ponieważ no jest bardzo dużo.
Złamania, jakieś takie rany. Okej. Okej. Tak, bo tych zgłoszeń jest bardzo dużo, z czego podobno ponad połowa jest w ogóle niepotrzebna
Tak.
Tak.
A połowa z tej drugiej połowy jest taka, że no rzeczywiście nie są to jakieś bardzo, bardzo sprawy.
Tak jest. No i założenie było takie, jak teraz jest Marcin Borkowski w Warszawie, pewnie kojarzysz motoambulans takie.
A to, a, co, coś słyszałem, to jest taki projekt, który ma służyć, że właśnie na skuterach, tak, żeby całych karetek nie zwozić, tylko...
Tak, tak. Tak jest. On jest wolontariuszem, tak samo jak my byliśmy. Dokładnie, dokładnie. On jedzie, on ogarnia, ratuje medycynę, tylko że on ma większe uprawnienia, bo jest ratownikiem medycznym.
Aha.
Wtedy byliśmy nikim, byliśmy, prawda?
Okej.
Byliśmy po prostu cywilami, którzy chcieli pomagać.
Byliście wspaniałymi ludźmi, którzy no oddawali swój czas, energię.
No właśnie, nie, nie dla wszystkich. Do tego, a...
Cze- właśnie wspominałeś, że część osób y, robiła ci problem, że no nie masz jakby oficjalnych uprawnień i tak dalej, ale...
Wspominałem, tak. Był problem, to było właśnie moje stare to O S P. Oni mieli do mnie bardzo duży problem, ponieważ oni nie mają...
Aha.
W ogóle to jest takie O S P, mówię, na to, na to się, przepraszam, na to się mówi wieszak, że to jest jednostka, która...
Mhm. Dlaczego?
Wieszak, ponieważ mamy w Gdyni chyba trzy O S P, które wyjeżdża do akcji, pomaga ludziom, ratuje ludzi.
Mhm, mhm.
I są wieszaki. Wieszaki to są jednostki, które są stworzone, działają sobie bardziej komercyjnie, jakieś tam festyny sobie obstawiają, pokazy robią dla dzieci, no to to jest wieszak, tak w skrócie.
Okej. A, rozumiem, rozumiem. Okej, to na tym możemy poprzestać, nie ma co dalej drążyć, bo nie spełniałeś się w takim miejscu.
Poprzestać się, no, <laughs> nie ma co dalej drążyć. Spełniałem się jak najbardziej, tylko że tam podcinali mi strasznie skrzydła, no właśnie tu a propos tego ropru, no to właśnie, ja, ja sobie chciałem działać, bo ja jestem człowiekiem, który jest no taki żywy, jestem strasznie żywy, lubię działać, nie lubię siedzieć na tyłku, że tak powiem.
A, nie mogłeś właśnie wielu zrobić. Mhm. Tak, no tak samo jak tu, wbiłeś od razu bez pytania, spontanicznie, bez żadnego planu, także fajnie.
No i tak żyję <laughs> od dziewiętnastu lat, nie?
<laughs>
No i było tak, że mi tam robili bardzo duże problemy o to, że zakładałem taką w ogóle kamizelkę, co, co było w ogóle, tam mnie straszyli, że się potrzeba funkcjonariusza, tam kodeks karny miał wlecieć niby.
Okej.
Skończyło się tak, że napisali, byśmy pracowali na dworcu w Gdyni Głównej głównie.
Mhm.
Napisali do tego menadżera dworca, że tam się podszywamy, że w ogóle mamy sprzęt, na który nie mamy uprawnień, co było oczywiście kłamstwem.
Okej. Czyli bez przeszkód się nie obyło.
Nie obyło się. Potem oczywiście się wszystkiego wyparli, bo mail był z, w ogóle z konta jakiegoś Marcina, nie wiadomo kogo, to nikogo, anonimowy, tak, anonim.
Aha, taki anonimowy jakiś. Okej.
No i skończyło się tak, że tak, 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 no i tak to się skończyło.
Taki donos po prostu był. No tak to bywa często w medycznym świecie. My chcemy pomagać, ratować życie, a spotykamy się z jakimiś wyzwiskami albo oskarżeniami czasami.
A jest jak jest.
Kolejne moje pytanie do ciebie to jest, e, kiedy pierwszy raz spotkałeś się z, no, z ludzką tragedią, ze śmiercią e, i jak wtedy to przeżywałeś?
Pierwszy raz na zgonie człowieka byłem właśnie, jak byłem w tej stowarzyszeniu pseudo, yy, pojechaliśmy na taką właśnie jedną z naszych miejscówek z tej mapy, co ci mówiłem przed chwilą.
Mhm. Mhm.
Yy, no i wchodzimy tam, że tak powiem.
Mhm.
Yy, no i leżał człowiek pod taką rampą kolejową.
Mhm.
Yy, wiadomo, no chcieliśmy się zapytać, czy nic mu nie jest. Tak, no takie, to taka rutyna, rutynowe zadanie.
Mhm.
Jednak okazało się, że człowiek jest już sztywny, ma plamy opadowe i że no jest raczej martwy.
Mhm.
Tam podjęliśmy reanimacji, przyjechała policja, karetka, prokurator, no i skończyło się tak niestety, że człowiek zmarł. To była osoba bezdomna w wieku około czterdziestu lat, także no
Mhm.
I ile miałeś wtedy lat?
Przykra sprawa. szesnaście.
szesnaście.
Tak, szesnaście.
No właśnie, trochę wczesny wiek na takie obrazki.
No to było w wakacje trzy lata temu dokładnie.
A i jak to przeżywałeś?
Yy, pierwszego dnia było takie, byłem taki strasznie ścięty, taki bez, <laughs> bez jakiejś takiej, bardzo dużo myślałem o tym wszystkim. No ale drugiego dnia już porozmawiałem sobie z moimi tam kolegami właśnie z tego stowarzyszenia i w sumie to od tej pory już mnie takie rzeczy niezbyt poruszają, bo to wiadomo, no nie nasza wina, myśmy co mogliśmy, no i jestem z siebie nawet czasami dumny, że tak się skończyło, nie, no w sensie wiadomo, uratować człowieka, przeprowadzić reanimację tak, żeby się udało, to jest super uczucie, no ale to nie było szansy niestety w tym przypadku.
Mhm, mhm. No jasne, już tutaj niewiele dało się zrobić. Się tak pytam, bo często jakby studenci są eksponowani na to, na śmierć i takie ludzkie tragedie, ale zazwyczaj to jest w trochę późniejszym wieku i wśród innych ludzi, jakby cały czas są inni studenci, inni nauczyciele i jakby można takie wsparcie na bieżąco uzyskać, a tu byłeś tak naprawdę sam, no bo byłeś wolontariuszem i pewnie nie miałeś na początku z kim nawet pogadać o tym, nie? Wróciłeś do domu.
Zawsze miałem, bo miałem tych moich kolegów ze stowarzyszenia, tak jest, więc nie byłem nigdy sam z tym wszystkim.
Zawsze miałeś, no właśnie, to jest podstawa też, no. Mhm. No właśnie, bo tak się zastanawiałem, jak oglądałeś tyle różnych obrazków nieprzyjemnych, jak sobie z tym radziłeś? Czy to właśnie zawsze było przez rozmowę z innymi ludźmi, którzy też się tym zajmują, czy...
Yy, tak, tak, no właśnie mówię, rozmowa z yy, tutaj właśnie tymi moimi ratownikami pseudo, coś się tam z tym stowarzyszeniem kręcili razem, z policją też dużo rozmawiałem wtedy, bo mieliśmy kontakt dość dobry na dworcu właśnie.
Mhm. Mhm, mhm.
Yy, no i pomogło, pomogło, teraz naprawdę, teraz już moje podejście jest kompletnie inne. Ja uważam, że to jest kwestia indywidualna człowieka, to tam jedni mogą reagować tak, drudzy tak, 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 tak jest.
Mhm. Jednych rusza bardziej, innych mniej, no też prawda. E, Okej, następne pytanie. Opowiadałeś mi też o historii z gaszeniem płonącego trolejbusa i samochodu. Jak to było?
No właśnie,
Pożar taki pierwszy, to jesteś ratownikiem czy strażakiem bardziej?
no wtedy właśnie mówiłem, byłem w tej straży ochotniczej też i, i to było też w Roprze też, prawda?
Wtedy bardziej strażakiem byłeś. Mhm.
Nasza, początek, że tak powiem, naszej służby, dyżuru, nie wiem jak to opisać.
Mhm.
Jedziemy sobie do pewnego sklepu z zielonym stworzeniem na awa- awatarze, log, jako logo, wi- wiadomo, wiadomo co chodzi, na hot doga.
Tak, nie będziemy tutaj lokować produktu. <laughs> Wiadomo, o co chodzi. <laughs>
Wracamy sobie z hot dogami w dół Świętojańską, taką dużą ulicą w Gdyni i patrzymy, że z trolejbusu bucha wielki płomień.
Okej.
No to od razu tam się podjechaliśmy na tych naszych rowerkach szybko. Ja pomogłem koledze naszemu takiemu najstarszemu wejść na, na ten trolejbus.
Mhm.
Drugi nam podawał gaśnicę, ja wbiłem się do góry, trzeci zatrzymał w ogóle ruch tam cały, żeby nikomu się nic nie stało.
Czy w środku byli ludzie jeszcze, czy już wszyscy, wszyscy ewakuowani byli?
W środku wszystkiego ewaku- wszystkich ewakuowaliśmy, ale co ciekawe, osoby starsze wchodziły do autobusu mimo wszystko. Mimo wszystko, że na, na dachu byli ratownicy, to oni dalej wchodzili do autobusu.
Oni wchodzi... <laughs>
Tak, tak, tak.
Kierowca w ogóle był...
Okej, mam nadzieję, że szybko ktoś ich poinstruował, że ten autobus do miejsca destynacji nie dojedzie najszybciej.
Tak, no tak, tak, tak. Tam na dole był człowiek, tak jest. Kierowca w ogóle był cały, no, przestraszony, no wiadomo, to nie dzieje się często.
Mm.
Ale co, no myśmy te gaśnice wzięli, gasiliśmy ten, to się nazywa, nie wiem, transmitter, taki, no są baterie, bo są trolejbusy na górze takie baterie.
Mm, mm.
Żeśmy to popsikali gaśnicą, tak solidnie dosyć. Potem przyjechali strażacy, już na gotowe, dwa zastępy.
Mm. Okej.
Jedyne co zrobili, to nas ściągnęli z tego <laughs> dachu.
I gaśnicę mieliście z y, tego pojazdu.
Z, z trolejbusu, tak, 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 tak.
No właśnie, i jak to jest z kwestią obsługi gaśnic, bo taki często pojawia się gdzieś tam żart, że w każdym polskim samochodzie musi być gaśnica, ale często jak przychodzi do pożaru, to nie wiadomo jak ją odpalić nawet.
Gaśnica w samochodzie, wiadomo, raczej mi się wydaje, że raczej wiadomo, to jest banalne, po prostu ściąga zawleczkę, wstrząsa się, żeby ten proszek tam z dołu pobudzić i się psika.
Mhm. Mhm.
Tylko że problem jest taki w samochodach, że jak już tam płonie samochód, to ten pożar jest na tyle, na tyle duży, że taką małą gaśnicą to my możemy, nie wiem, jamnika zdenerwować co najwyżej, a nie pożar ugasić.
Zbyt poważny. <laughs> Okej.
W trolejbusie są z kolei dwie gaśnice bodajże dwukilogramowe, więc tam no, było więcej, to naprawdę.
No to jest czym gasić rzeczywiście.
Tak, tak, tak. No strażacy mówię, przyjechali, tylko nas zdjęli, tą kamerą telewizyjną sprawdzili, czy nic się nie pali i to był koniec działań na, na miejscu, nie?
Super. Jak, jak się czułeś wtedy?
No ja się czułem bardzo fajnie, tak, jak nigdy, bo jeszcze tam ludzie klaskali pod koniec, tak jest.
Bohatersko. <laughs> Jak z filmów.
A propos, a to klaskali nam ludzie, bardzo miłe uczucie.
<laughs> Co pod koniec jeszcze? A.
Pierwszy raz miałem takie, kierowca wstał, tak, i <laughs> wtedy zaczęli poloneza wszyscy i zaśpiewali rotę.
<laughs> Kierowca wstał i zaczął klaskać. <laughs>
<laughs> A samochód też się pytałeś, yy, no to też jechaliśmy sobie ulicą taką większą.
A, bo to osobna akcja z tym samochodem, tak? Bo myślałem, że ten trolejbus z samochodem się zderzyły czy coś.
Tak, bo to... Nie, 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 on stał na przystanku, się podpalił po prostu, no, było gorąco, samozapłon, tak.
Nie, czyli... Okej. Sam, tak? To było lato, tak?
No bardzo ciepło, to był stary trolejbus, już teraz ich nie ma, poszedł na żyletki niestety, niech mu ziemia lekką będzie.
Gorący dzień. Okej. A ten samochód?
To było stare Audi, na jednym ze skrzyżowań właśnie w Gdyni patrzymy, że leci dym z samochodu, no to od razu podje- podjeżdżamy, już tam kierowca ogasi, ogasił, więc jedyne co zrobiliśmy, to po prostu powinniśmy mocno zepchnąć w bok, żeby nie blokował drogi, nie?
Okej. Okej. A, czyli, czyli tutaj już w ten sposób po prostu.
No i tyle. Tutaj troszkę mniej, że tak powiem.
Też nikt nie ucierpiał, rozumiem, w tym zdarzeniu.
Nikt nie ucierpiał, nie, bez ofiar.
No, czyli pożary się zdarzają czasami, ale jak widać udało się opanować wszystko.
Zdarzają, tak.
Eee, opowiadaliśmy jeszcze o kursie pierwszej pomocy.
Mhm.
Hmm, czy polecasz młodym ludziom, żeby zrobić taki kurs pierwszej pomocy? I jak wspominasz y, swoje właśnie przeżycia z tym związane?
Ja swój pierwszy kurs, co skończyłem w wieku siedemnastu lat, to była medycyna taktyczna.
Taktyczna?
Taktyczna, potrzebowałem po prostu papiera, a akurat to było pod ręką.
Okej. Mhm.
Poszedłem na ten kurs, niestety miałem na ramieniu Eskulapa, wtedy byłem takim trochę turbolem, się przyznam. Jak instruktor to zobaczył, że mam na ramieniu Eskulapa, to mnie tak, to mnie tak brał wszędzie, tak mnie tyrał, że stwierdziłem od tej pory, że nigdy więcej nie założę żaden kurs Eskulapa.
Tak? <laughs> Okej.
Ale kurs bardzo fajny, dużo się nauczyłem. Polecam w sumie, no każdemu się to może kiedyś przydać, ale no, miejmy nadzieję, że nie.
Jasne.
A propos K P P, bo tu mam zrobiony ten kurs, oczywiście jestem ratownikiem, mam tytuł państwowy, tak?
Mhm.
To już kwestia indywidualna, jeśli ktoś lubi, jeśli ktoś chce, No to bardzo, bardzo polecam. U nas na kursie, w mojej grupie, najstarszy, najstarszy ratownik, który wyszedł z tytułem, skończonym egzaminem, miał sześćdziesiąt lat.
No okej. W każdym wieku można zacząć.
Więc w każdym wieku tak jest, tak jest. Także bardzo polecam. To, no, to trzeba po prostu lubić, to, to nie ma tak, że...
<laughs> Jasne. O Amber Expo wspominałeś?
Tak, to był szpital polowy w Gdańsku, covidowy.
Okej. A propos kowida, no.
Tak jest, tam miałem parę, że tak powiem, dyżurów. Bardzo ciężka praca, strasznie ciężka. Mieliśmy dyżury po dwadzieścia cztery godziny, trzy godziny na brudno, trzy godziny czysto.
Mhm.
W sensie trzy godziny, wiadomo, w kombinezonie, trzy godziny tam odpoczynku, coś sobie można zjeść.
Mhm.
Praca była strasznie ciężka, ja robiłem na oddziale internistycznym, B dwa, żeby nie skłamać.
Mhm. Mhm.
Yy, ciężko przejść osobami.
Rozmawiałem ostatnio z osobą, która właśnie pracowała też na covidowym i z różnych takich wspomnień, na przykład samo przesuwanie tych wielkich stalowych butli z tlenem, jako ciężka fizyczna praca po prostu.
Tak.
Wydawałoby się, że takie coś błahego, że tlen jest przecież w ścianach, ale niekoniecznie. Jak jest więcej osób, to trzeba przynosić butle tlenowe, które ważą po sto kilo czy więcej i przepychanie tego po korytarzu jest no mega męczącą rzeczą, zwłaszcza jak jest się w kombinezonach.
Niekoniecznie.
To już inna sprawa, że no wiele różnych takich niedociągnięć też, nie?
Yy,
Pewnie też zdążyłeś zauważyć, że nieprzygotowani raczej byli.
tak, ale praca w kombinezonie jest strasznie ciężka przede wszystkim przez to, że jest strasznie gorąco.
Mhm.
Klimatyzacja nic nie daje absolutnie. Masz na sobie trzy warstwy rękawiczek, ten kombinezon, taśma, żeby to wszystko było szczelne, przyłbica, maska.
Mhm.
Pracowałeś na kiedyś na oddziale covidowym?
Nie, nie.
Aha. Yy, w każdym razie na oddziale covidowym...
Ale ubierałem się w te stroje też parę razy, a propos innych rzeczy, no.
No, no, no właśnie o to mi chodziło. Może się zapytałem. Yy, zadaniem...
No i rzeczywiście badanie pacjenta kończy się tak, że w połowie jesteś cały upocony, leje się z ciebie i nie wiesz już, którą częścią łokcia czoło przetrzeć.
Tak, jest spocony. Podrapać się to nie idzie nawet. To jest straszne.
Także no, trochę sauna.
Zadania K P P-owców na, na ratowników kwalifikowanych na Amber Expo to po prostu były no takie przyziemne sprawy. To było tam zawiezienie pacjenta do toalety z tą butlą z tlenem, zawsze trzeba być pod tlenem, bo tam wszyscy byli pod respiratorami praktycznie.
Mhm. Mhm.
Yy, pomóc tam przewinąć, ale też no reanimacja, prawda? Pomyk w reanimacjach ludzi.
No wszystko się może zdarzyć, jak i w normalnym oddziale, nie?
Tak jest. Yy, zmiana tutaj tych kroplówek, w sensie nie wkłuć, tylko wiadomo tych samych tych, założenie jakichś tam yy, pulsoksymetrów, podpięcie pod monitory, obserwacja, no i to w sumie tyle.
Mhm. Mhm.
Ja jako, że no tam się mnie śmiali, że mam A D H D, bo chodziłem przez te trzy godziny wokół oddziału zawsze i patrzyłem po prostu, czy nikomu nic się nie dzieje, bo ja no, nie umiem siedzieć na, na miejscu, no niestety, taki, taki już jestem.
Mhm. Okej. No to jest taka... To jest też trochę taka przerażająca gra, nie? W której no po prostu musisz zadbać o to, że dostarczone są te butle z tlenem, bo jak nie, no to po prostu ktoś się udusi.
Właśnie tak to traktowałem. No właśnie.
I to jest...
Parę razy mieliśmy taką sytuację, że pacjentki już, no to były starsi, starsi ludzie tam w większości, mieli już tą demencję i na przykład ona mi mówiła o trzeciej w nocy, że ona musi wyjść i kartofle strugać.
Mhm.
Z takich sytuacji, no tragedia to jest straszne, to naprawdę to było straszne. Dla mnie to było przeżycie bardzo ciekawe, bo się bardzo dużo nauczyłem, ale straszne generalnie.
Mhm. I ile tam w końcu pracowałeś?
No ja niedużo akurat, ale swoje, widziałem i swojego się nauczyłem, no niestety tak to wyszło.
Mhm. Okej. Okay. Później byłeś ratownikiem w punkcie wymazów w Gdańsku.
Wciąż jestem, wciąż jestem, tak.
Wciąż jesteś teraz, czyli wymazujesz ludzi.
Tak.
I to już taka spokojniejsza, rozumiem.
Spokojniejsza praca, bardziej, <laughs> więcej płatna, jakkolwiek to nie zabrzmi.
No właśnie, niestety.
Yy, lubię. Jest fajny kontakt z ludźmi.
Mhm.
Yy, często zdarzają się antyszczepionkowcy.
Tak? Na wymazach?
Bardzo często, bardzo często.
Jak wtedy sobie radzisz z tym?
Jak wtedy sobie radzę? Zawsze jest tak, przychodzi taki, taki pan antyszczepionkowiec do mnie, ja mówię foliarze, yy, i mówi, po co to wszystko? Ja mówię, mi to niepotrzebne, ale pan potrzebuje chyba. I wtedy jest...
Jest konsternacja.
I tak już się wtedy nie odzywa zbytnio, bo...
Okej.
Zależy co im powie, no ja ripostuję akurat bardzo dobrze ludzi.
Mm.
Już się nauczyłem przez te wszystkie moje lata edukacji.
Przez e, ratownictwo i kontakt z sorami.
Przez ratownictwo, przez szkołę, przez sory, no to się na sorze się najlepiej uczy ripost, to naprawdę.
No tak, tam krótka piłka jest.
<laughs> Tam krótka piłka jest na sorze.
Jest dużo ludzi i trzeba szybko, szybko działać.
Tak, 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 tak.
Eee, zaczynasz studia na Gdańskim Uniwersytecie Medycznym od października, tak?
Zaczynam. Mhm.
Czy, czyżby to było ratownictwo medyczne właśnie?
Niestety w tym roku próg został <laughs> nie, nie na moje progi.
Okej.
Ja uczniem byłem zawsze średnim, nigdy się dobrze nie uczyłem, ale załapałem się na pielęgniarstwo.
Okej. Okej. Okej, czyli będziesz pielęgniarzem.
Tak jest.
To też takie nie do końca częsta rzecz, nie? Że facet, chociaż teraz coraz więcej jest osób. No.
Szczerze mówiąc,
I podobno pacjenci, i zwłaszcza pacjentki sobie bardzo cenią.
bardzo ceniam, ale szczerze mówiąc, jak pytałem ratowników medycznych właśnie na sorach o studia, to zawsze mówili, nigdy w życiu tam nie idź. Zawsze mi odradzali, bo mówili, to idź na pielęgniarstwo, bo tam można mieć tego magistra, jak są większe jakieś tam te widełki zawodowe, większe zarobki, no tak mi doradzali.
<laughs> Okej. Okej, okej.
Ale naprawdę, raz przyjechali na naszą zbiórkę, jak jeszcze byłem w straży, ratownicy, i mówię, no a jak tam, y, warto iść na ratownictwo? Oni nie. Po prostu jednogłośnie nie. I koniec rozmowy był.
Okej.
No, to dużo mówię o naszym społeczeństwie.
Okej. No.
<laughs>
Cóż, no są pewne tematy, które no, nie chcę jakoś bardzo rozplątywać, ale no rzeczywiście różne są sytuacje. No i na koniec, czy chcesz coś przekazać dla innych młodych osób, które chcą się zająć ratownictwem, czy ogólnie no, tymi tematami, które są młode, zdeterminowane i chciałyby jakoś rozpocząć swoją przygodę z medycznym światem?
Przede wszystkim, przede wszystkim najważniejsza rzecz dla mnie, nie bójcie się działać, niech nikt wam nie podcina skrzydeł, tak jak mi to robili. Zróbcie sobie kursy, to jest ważna rzecz, bo w, bez papierów to wiadomo.
Jednak papier w ręku.
No i bądźcie bezpieczni, bo to najważniejsze.
Stay safe.